Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem wyprawa na Antarktydę. Odkrywamy Antarktydę. Cały czas chcę mówić Atlantydę. Sorry, Antarktydę. Dobra, i musimy zareprezentować jakiś kraj. Ciekawe tylko, czy będzie Polska. Flaga biało-czerwona. Indie, Egipt, nie, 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 biało-czerwona. To jest biało-czerwona, Polska, Polska. Nie wiem, czy powinnam reprezentować Polskę trochę. Może wstyd mi się wydawało. Wysokość 1 metr, minus 45, 46 stopni Celsjusza, dobra. Ja jestem tak ubrana. Mhm. Okej. Mam nadzieję, że tutaj się przebiorę w coś. Equipment. No raczej bym potrzebowała equipmentu. O, ale mam strój. Ja w tej spódniczce zostanę? Uuu, mam gogle. Dobra, plecak też? Też mam plecak. Dobra, ej. A co to jest to? A, mapa. Dobra, czyli pierwszy kamp jest w Mount Kirkpatrick, potem jest Explorer's Cove, czyli jakaś jaskinia, potem jest Mount Vinson. Okej, wodę mam i walkie-talkie mam. Słuchaj, tą mapę coś jeszcze mogę zabrać? Backpack colors. <gasps> Nie. A tu? Flary. Uuu, dobra, wzięłam flary. Ale w tej spódniczce to tak... A, dobra, nieważne. <laughs> Mam 3 życia i mam 100% na razie. Cześć! Cześć! Poszukiwanie i ratowanie. Co tutaj się robi? Nic. <gasps> Nie! Gdzie mam zacząć? Tam? Namiot przewodnika. Ale jesteś przewodnik. <laughs> Ja fajnie biegam, ja nie mogę. Dobra. Lecimy. Ciekawe, jakie kraje będą. Ciekawe. Ja jestem Polska. Ja jestem z Polski. Południowa, 1934. Fajnie. Dobra, no to lecimy. Ale fajne! A jeszcze foczka mogłaby na tym leżeć. Lecimy. No nie wiem, czy taka drabina to się nie ześlizgnie po śniegu. Nie wiem, czy to jest bezpieczne. Czy to jest jakby checkpoint? Czy ja to mam łapać? Czy jak ja umrę, to będę na samym początku? Ej, jaki ładny turkusowy kolor w ogóle tych lodowców. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Poczekajcie na mnie! Ej, ja nie mam takich igłów w tych butach. Nie mam igłów. Nikt na mnie nie czeka. Ja bym chciała mieć kolegów, ale nikt na mnie nie czeka. Kto chce ze mną robić ekspedycję Antarktydy? Hopa. Gdzie są wszyscy? Ej, piękne to jest.
Halo? Koledzy. O nie, nie spadaj, nie spadaj. Ej, ciekawe, czy sobie nogi tu można połamać. Poczekajcie, idę do was. Albo do ciebie. Poczekaj. Poczekaj. Doganiam cię, doganiam cię, doganiam cię, gościu, doganiam cię. I tak cię dogonię, gościu. Gościu. Albo gościuwo, ale raczej gościu. Jestem. Widzisz, baba cię dogoniła. <laughs> Zachód, 5:30 po południu. Bardzo dobry czas na wspinanie się w takich miejscach, na odkrywanie w ogóle nowych miejsc. Pełno śniegu, pełno lodu, tak. Mhm. Zamiast wybrać o 9 rano, to nie. O 6 po południu. Czy to jest wodospad? Ale piękny i to po lodzie tam ścieka? Ale ładnie. Dobra. Troszeczkę w dół, troszeczkę w dół. Ty już masz tak mało życia? Czemu? <gasps> What the... Czy ktoś mi pomoże? I co ja mam niby zrobić? Ja mam teraz nie... Co ja mam teraz niby zrobić? Halo? Aha, mam tam wejść. Dobra, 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 jest drabinka. Jest drabinka, o tyle dobrze. Bo już zgubiłam, co mam zrobić. Lecimy. Poczekajcie, podgłoszę sobie, bo są fajne dźwięki w tej grze. Nie wiem, jak to będzie z ustawieniem audio przy edycji. Czy mi to pozwoli, czy nie. Jeżeli nie, to trudno, ale link do gry macie w opisie, jeżeli chcecie sobie audio posłuchać, bo jest ładne te takie odgłosy natury. Naprawdę. Przecież to się nie wydaje, jakby tak trudno było tam wskoczyć. No, wynurz głowę. Wynurz głowę, to jest bardzo niebezpieczne. Jezu, mnie stresują takie sytuacje. Ja się za chwilę czuję, jakby to była prawdziwa sprawa i bym miała głowę pod lodem. Wejdź, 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 wejdź. Przecież to nie jest problem tam wskoczyć. Czemu ty nie możesz tam wskoczyć? Dawaj, nie popisuj się. Zostałaś w tyle, zostałaś sama. Jak coś się stanie, o tyle, że masz tę flarę. Dobra. O, tam są, dobre, czy on na mnie czeka? Nie sądzę. <laughs> Raczej na mnie nie czeka. O nie. O nie. Hopa? Dałam radę jakoś. Cześć! Idziemy? Idziemy? Halo? A bo ty jesteś dziewczynką. Bo ty jesteś dziewczynką. Czy ja mam iść tam? Nie wiem. I see ladder. Jump. Coś tam, coś tam. Aha. Czy ja mam cały czas skakać, żeby się nie poślizgnąć? Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja mam iść, w którą stronę. Bez kitu, w którą stronę ja mam iść? Aha, kicham.
To już jest stały punkt moich odcinków. Kichanie Sonika, słonecznika, słonika, kichonita. O Jezu, ciemno się zrobiło, o nie. Nie podoba mi się. A co ja mam w ogóle zrobić z tym radiem? Ja mogę kogoś wezwać? Poczekajcie. No nie mogę. Jaja. Jakieś jaja. Poczekajcie, idę tutaj do światełka. Południowy wschód, dobra. Radio. Czy chcesz powiadomić zespół poszukiwawczo-ratowniczy, jeśli jest dostępny, że potrzebujesz pomocy? Aha! No dobra. Fajnie, tam jest drabina. Jest ciemno, nie mam żadnej latarki. Czy to coś będę miała? Kask, maskę, Google światło. Uuu. Uuu. O. Uuu. Aha, to trzeba kupić. Dobra. Gdzie była ta drabina? Tam. Dobra, lecimy. Lecimy. Czemu wcześniej takiego czegoś nie zrobiłam? Muszę wejść od tej strony jakoś. Dobra, ale piękny księżyc, wielki, piękny księżyc. Za chwilę spadniemy. No. Opa, dobra, pomalutku, powolutku. Musisz tam wejść, dobra. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Jakby co, to mam tego flesza, bo jestem sama jako dziewczyna w nocy na lodowcach i może coś się stać i żeby mnie grupa poszukiwawcza widziała. Uuu, tu mamy jakiś bardzo niebezpieczny patyk, po który musimy iść. Co? Prawie mi się stópka obślizgnęła. Dobra, mamy pierwsze miejsce. To mogę zamknąć w sumie. Czy to światło nam dużo daje? Nie, tam jest Advanced. Ale wiem, że na Advanced nie możemy iść. Dobra, to jest kolejne światełko. Idziemy dalej. Jesteśmy na zachodzie, a nie na wschodzie. Jesteśmy na zachodzie, a nie na wschodzie. Słuchajcie, ja w ogóle nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Idę w sumie tylko za tymi światełkami. Ojej. Bo jest ciemno. Żebyś teraz nie spadła tylko po ciemnicy w żadną przepaść. Bo to się źle skończy. Chociaż możemy ten przez to walkie-talkie wezwać ekipę poszukiwawczą. Dobra. Dajemy razem. No, nie spadnij, nie spadnij. Dobra. Na razie jest ok, na razie. Tylko że, no i, o, tam jest chyba ten obóz, o nie. I że niby co? I że niby...
No i fajnie, i co teraz? Można się tu trochę wrócić? No to przecież ja tego nie przeskoczę w inny sposób. O, a nie, dobra, dałam radę. I dobra, i mamy obóz pierwszy. Mamy obóz pierwszy. Mogłam Krystiana wziąć do tej gry. Nie wiem, czy on to grał. Czy ktoś się orientuje, czy Krystian już to grał? Luksusowy namiot. I byśmy sobie w Antarktyce przeszli. Nie, dobra, tu nie mogę się dostać. Oczywiście do luksusowego nie mogę. Pro pack. Aha. Wszyscy na Robuxy, wszyscy ekspedycje, coś tam. O, dobra, tu mogę. Hehe. Ej, normalnie śpię se, nie? Ale to weź zdejmij ten. Chociaż nie, maski może nie powinno się. Gogle możesz zdjąć. Światło możesz wyłączyć. I flash możesz wyłączyć. Dobra. Słuchajcie, w sumie przed chwilą napiłam się trochę wody, bo się zorientowałam, że trzeba się napić. Czemu ja mam zero ekspedycji? Czemu ja mam zero ekspedycji? Jak ja mam zdobyć ekspedycję? Muszę po prostu przejść jakby grę? Zjednoczona ekspedycja. Ha. Nie wiem. Poszukiwanie i ratowanie. He. E? Nie, dobra, on mi nic nie pomoże. Wyprawy Kaleum. Tu też nie mogę wejść. Drużyna ekspedycji alpejskie wzniesienia. Sleep. No dobra, no to kurde będę spała. Tylko że czas się w ogóle nie zmienia, także no nie wiem, ile sobie pośpię. No słuchajcie, czas przyspieszył. Ej. Dosłownie chwila i przyspieszyło mega, nie? No dobrze, już się zastanawiam, co mam zrobić. Dobra, załóż może sobie tu być, nie. Maskę załóż, gogle załącz. Światła na razie nie potrzeba i flesza. Dobra, tylko teraz tak. Kim ty jesteś? Punkt kontrolny. No dotarłam do obozu. Przecież wiem, że dotarłam do obozu. Dobra, idę dalej. Czy coś mi się pojawiło? Nie. Nic mi się nie pojawiło. No dobra, trudno, to lecimy dalej. Zobaczymy, czy damy radę wszystkie cztery obozy zobaczyć. High winds. Wow, ej, ale czuć w ogóle ten, słychać, nie? W grze, jakie są tutaj wiatry. O nie. O nie, dobra. Ej, ale dobrze o tyle, że można się cofnąć i zacząć od nowa. A nie, że jesteś uwięziony. No. No nie. A czemu ja nie mam takich butków? Czy ja nie mam takich butków? Przewodnik, coś tam. Butelka zdrowia, flagi. Latarka. Zwiększa? Nie no, skok prędkości, nie, nietykalność, nie, nie, nie. A ile ja mam w ogóle pieniędzy? 125. No to też fajnie. Przewodnik, VIP. Luxury pack back, coś tam, bla, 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 butelka zdrowia. Robuxy. Robuxy, wszystko Robuxy. Skąd ja... Czy tam były takie buty duże?
Powiedzcie mi, czy na początku na spawnie były duże buty do wzięcia? A nie! Dobra, buty. 400, ale skąd ja mam niby wziąć aż 400? No przecież jak ja nie przeskoczę w tych butach. 400 za buty. O, nie pozwala mi przeskoczyć, no. Czemu ja zawsze muszę wykrakać, że o, dojdziemy do czwartego obozu, ta ja nawet nie mogę wyjść z pierwszego. No i jak mnie zrzuca? Chociaż tą osobę też rzuca, a ma specjalne buty, także... Poczekajcie. From the yellow ladder zone. No ale no to... Poczekajcie, mam unikać jakby skakania z żółtej drabiny, czyli po... Aha, dobra, dobra, chyba czaję. Nie mogę po prostu wejść na... Muszę... Och, muszę wskoczyć chyba na to miejsce na drabinie, gdzie nie jest żółto. Ech. Albo nie. Spróbuję z pierwszej osoby? Ej, jak fajnie z pierwszej osoby. Chociaż ja w ogóle nie potrafię skakać z pierwszej osoby, no ale dobra. Dobra. Jestem. Jestem. Tylko że teraz żałuję naprawdę, że nie mam tych butów takich dużych. Powiem wam tak, jak teraz stąd spadnę, to ja nie wiem, gdzie się znajdę i co się stanie. Ale jakoś dałam radę. Góra Kirkpatrick. Dobra, czy idziemy w dobrym kierunku? Żeby tylko żadnego tego... O, to chyba ten ratowniczy samolot tutaj lata. Minus 50 stopni. Słuchajcie. Co to się dzieje? Aha, dobra. I tu jest lodowa drabina. Czyli muszę cały czas skakać. O nie. O nie. I co? I co? A, dobra. Dobra, i ja naprawdę nie wiem, co się stanie, jak ten. Jak ja nie przejdę. W sensie ja będę od początku musiała wszystko przechodzić. Mam nadzieję, że nie. Ej, no to powinny być jakieś checkpointy, nie? To powinny być jakieś checkpointy. Zdecydowanie. Tam? Naokoło mam iść. Czemu nikt ślad stópek nie zostawia? A, dobra, czyli w taki sposób. No nie wiem, czy bym tak zrobiła w tych butach normalnie, ale okej. To jest tylko gra. To jest tylko gra na Robloxie. Nieważne. A, dobra, mam maskę. Dobra. Skaczemy. Skaczemy, nie spadnij. Dobra, stanęliśmy przed trudnym wyborem. To jest opuszczone, to jest bezpieczne. Oczywiście Sonika, Słonika, chyba że nas oszukali i to wcale nie jest bezpiecznie. Czy ja mam iść górą? Czy ja mam iść dołem? Chyba nie no, na pewno górą mam iść. Dobra, na pewno mam iść górą. Zobaczymy, czy to jest takie safe. Bo coś mi się nie wydaje.
Kiedy będzie ta druga baza? Ojej. Ojej, tam są zwłoki. Dobra, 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 po prostu leć, po prostu leć. Aha, on poleciał niebezpieczną trasą opuszczoną. No dobra. O, jakoś, ej, jak ja jeszcze nie umarłam w ogóle, bo to jest w sumie obby, nie? Jak ja nie umarłam, to ja nie wiem. Cloud Maker, no fajnie. Ledwo cokolwiek widać, ale dobra. Du, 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 du. Po prostu lecę przed siebie, bo nic nie widzę, takie mleko. Zresztą wiecie, jak widzę, bo macie to samo przed oczami. Macie to samo na ekranach. Dawaj tutaj. I w jaki sposób ja zbieram monety? Czemu mam 125 monet? W jaki sposób mogę mieć 400? Jak do obozu kolejnego dotrę? Czy to jest kolejny obóz? Przewodnik. Dzień dobry. Co ja mogę tu zrobić? To jest komputer. Nie właź komuś na stół. To jest zeszyt, woda, walkie-talkie. O, można się ogrzać. Można się przespać. Pasek energetyczny. Ile mogę ich <laughs> wziąć? Ile mogę ich wziąć? Woda, dobra, wodę też sobie dopełnię. I właśnie, może się napijemy wody. Bo zostaną 64%. No jesteśmy bardzo źle nawodnieni, bardzo źle. Dobra. Nie wiem, jakiś dźwięk jest, ale co to robi? Przewodnik. <gasps> Naprawdę? Naprawdę? I co, ja sobie mam tak tutaj jeździć? Jak ja nie potrafię. A co jak będę miała wypadek? Co jak będę miała wypadek? Gdzie mam biec? Gdzie jest kolejny obóz? Gdzie jest drugi obóz? Dobra, poczekajcie, co tutaj jest? Warning. Nie wiem, czy to ci croissant. Drive slowly. Postaram się. Dobra, slowly. Albo nie slowly. Do you want to reset back to... Tak. Tak. Chcę. Dziękuję. Daj mi jeszcze motora. To nie jest motor, ale wiecie, o co chodzi, nie? Daj mi skuter śnieżny. Czemu to jest w ogóle tyle tych pachołków? Pachołki. No tylko ja tak potrafię, nie? No tylko ja tak potrafię. Dobrze. Dobrze, że mnie nie wywala do początku. Czy ja potrzebuję tego snowmobile'a?
Nie wiem, jak szybko mogę jechać. Kurde, nie wiem, gdzie tam było to. Gdzie to było to coś, co mnie pożarło? Ta jaskinia, grota. Tutaj. Dobra. I tu powoli mam jechać. Ech. A, okej, bo tutaj też jest mostek. Okej, mostek, mostek. Stój, nie spadnij, nie spadnij, spokojnie. Nie będę od początku tego przechodziła, spokojnie. No jak to szybko jeździ? To na pewno przez ten lód w oponach się ślizga wszędzie, w każdą stronę się ślizga. O. Dobra, pomału, pomału, pomału. Mówią, że mam jechać pomału. No to jedziemy, tu też jest jakiś znak. Co, tu będą pingwiny? Ej! Pingwiny! Cześć pingwiny. Ej, one skaczą w górę, nie? Pingwiny, pingwiny. To jest jakaś... Co to jest? Aha. Co to było? Ej, myślałam przez chwilę, że się lód pode mną... <laughs> Że się lód pode mną załamuje, ale chyba nie, chyba nie. Dobra, i co? Tu nie można skuterem, okej, rozumiem. Ja mam pod wodę zejść? I co? Ja mam zmierzać za tą linką? Jak mi powietrza przecież braknie, no co wy? Zobaczcie, ile mam bąbelków. Ja to za chwilę jakby się pogubię. Czy mi bąbelek właśnie zniknął? Albo się gdzieś, wiecie, zakleszczę i się nie wydostanę. O Jezu. W ogóle w takim stroju z plecakiem bardzo zimno. Foka, nie podoba mi się. Ja mam wielki strach przed wodą. Tu jest głęboko i jest ciemno, mimo tego, że to jest gra, ale mnie to stresuje, żeby tu żadnego szarka nie było tylko. Bo ja pomrę. My jesteśmy pod lodem i za chwilę umrzemy i tak to się skończy. Fajnie, że mi się bąbelki kończą. Okej. Było miło, ale się skończyło. Dawaj w górę, dawaj w górę, dawaj w górę. Nie możesz teraz, nie możesz teraz. Ja nie chcę tak skończyć. Ja nie chcę tak skończyć swojego żywota pod lodem gdzieś na Antarktydzie. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze w górę trochę, dobra. Dobra. Gdzie jest drugi obóz? Dobra, chyba jesteśmy. Chyba jesteśmy. Chyba jesteśmy. Jesteśmy znowu jest 5:30 po południu. Czy my... A nie, dobra. Chyba jest. Jest obóz? Jest obóz! Tu też można się ogrzać.
I to jest fajnie, to są fajne sypialnie. Jedzenie jakieś dostanę? Equipment. Equipment. Słuchajcie, bo mam prawie 30 minut materiału. Jesteśmy dopiero na drugim obozie. Także myślę, że sobie dzisiaj na tym poprzestaniemy. Link do gry oczywiście zostawiam Wam w opisie. A jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawiacie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze. I mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!